Znacie pojęcie symbiozy? Gołąb ma jedzenie. Dziobie. Aha. Aha. No. To jest symbioza. <laughs> Gołąb nakarmił królika. Dobra, to miał być inny film, ale... No, fajnie, spisałeś się tak, na medal. Ty tak samo, jedząc, spisałeś się na medal. No, teraz masz podstawkę pod nogi, nie? Możesz sobie siedzieć elegancko, popatrzeć na mnie, do kamery, tak, obrócić, zrobić piruecik. A nakarmiłeś tego... Hm. Dobra, no. Może być film. Dzięki.